Policjant zatrzymuje blondynkę za przekroczenie prędkości.
Dzień dobry, widzi pani, co to jest? Pokazując na radar.
Dzień dobry. Nie, co to? Suszareczka?
He, he, he. Nie, proszę pani, to jest radar i co my tu mamy? Widzi pani te cyferki?
140 widzę.
No właśnie. Prawo jazdy, proszę, i dowód rejestracyjny samochodu.
Nie mam.
Jak to pani nie ma?
No, bo widzi pan, tak to wszystko się dzisiaj szybko działo i ten samochód nie jest mój.
Jak to nie pani?
No tak, ukradłam go, bo jak zabiliśmy tamtą kobietę, to trzeba było jakoś pozbyć się zwłok, a ja nie chciałam brudzić swojego auta, więc ukradłam to i zapakowałam zwłoki do bagażnika. I teraz tak szybko jadę, żeby jak najszybciej pozbyć się ciała.
To ma pani na dodatek trupa w bagażniku? Proszę wysiąść, ręce na maskę i nie ruszać się.
Policjant dzwoni po wsparcie.
Mam tu trupa w bagażniku, kradzież samochodu i przekroczenie prędkości.
Za chwilę cała ekipa z ostrą bronią. Dowodzący podchodzi do kobiety.
Ma pani jakieś dokumenty?
Mam, ale w samochodzie w skrytce. Mogę wyciągnąć?
Po czym sięga do skrytki, podaje dokumenty, prawo jazdy i dowód rejestracyjny samochodu. Wszystko w największym porządku.
Jak to, to nie jest kradziony samochód?
Nie, skądże, to mój samochód.
To proszę otworzyć bagażnik.
Blondynka otwiera bagażnik, a tam porządek, trójkąt ostrzegawczy na miejscu, koło zapasowe i temp. Dowódca zdezorientowany.
No jak to? Mamy zgłoszenie, że samochód kradziony, w bagażniku trup.
I co jeszcze naopowiadał? Może, że niby prędkość przekroczyłam? Dwóch policjantów zatrzymuje blondynkę i pyta.
Jak pani ma na imię?
Ewa.
Ile ma pani lat?
Mu podawdy.
Kim jest pani z zawodu? Czym się pani zajmuje?
No, można powiedzieć, że chodzę od latarni do latarni.
Stasiu, pisz elektromonter. Jadą dwie blondynki Fiatem 126P do sklepu na zakupy. Po 30 minutach wychodzą ze sklepu i wkładając zakupy do bagażnika z przodu, jedna blondynka mówi:
Ktoś nam silnik ukradł.
Spoko, mamy z tyłu zapasowy.
Blondynka, brunetka i ruda pracowały w jednej firmie. Pewnego dnia szefowa oświadczyła, że wcześniej kończy pracę. Po jej wyjściu brunetka mówi do pozostałych:
Hej dziewczyny, szefowa się urwała, to może my też pójdziemy wcześniej.
I tak też zrobiły. Brunetka poszła do kina, ruda do knajpy, a blondynka do domu. Wchodząc do domu, usłyszała dziwne odgłosy dochodzące z sypialni. Otwiera drzwi i widzi swoją szefową w łóżku ze swoim mężem. Cichutko zamknęła drzwi i prędko wróciła do pracy. Następnego dnia sytuacja się powtarza i po wyjściu szefowej brunetka znowu proponuje wcześniejsze wyjście z pracy. Na to blondynka.
O nie, dzisiaj już na to nie idę. Wczoraj już prawie mnie przyłapali.
Rozmawiają dwie blondynki.
Słyszałam, że pani mąż złamał sobie nogę, jak to się stało?
Robiłam właśnie obiad i poprosiłam męża, żeby poszedł do piwnicy po ziemniaki. Schodząc pośliznął się i tak właśnie to było.
To straszne. I co pani zrobiła w takiej sytuacji?
Makaron.
Na imprezie mężczyźni i kobiety kłócą się, kto umie jak najdłużej utrzymać tajemnicę. Jedna blondynka mówi:
Utrzymuję w tajemnicy swój wiek, odkąd skończyłam 21 lat.
i tak się w końcu wygadasz.
O nie, gdy kobieta utrzymuje swój wiek przez 23 lata, może to zachować na zawsze. Niewidomy mężczyzna wchodzi przez pomyłkę do baru dla lesbijek. Odnajduje drogę do bufetu i zamawia drinka. Po chwili zagaduje barmankę.
Hej, opowiedzieć ci kawał o blondynce?
W barze zapada cisza. Kobieta siedząca obok niego mówi.
Zanim opowiesz ten kawał, powinieneś coś wiedzieć. Barmanka jest blondynką, ochroniarz jest blondynką i ja też jestem blondynką z czarnym pasem karate. Poza tym kobieta, która siedzi obok mnie, jest kulturystką, a dziewczyna po twojej prawej stronie zapaśniczką. Nadal chcesz opowiedzieć ten dowcip?
Niewidomy zastanawia się chwilę i odpowiada.
Nie, skoro musiałbym go tłumaczyć aż 5 razy.
Przychodzi niska blondynka do ginekologa i mówi.
Panie doktorze, bardzo boli mnie w kroku.
<laughs> Proszę się rozebrać.
Lekarz zbadał blondynkę dokładnie i mówi.
Nic tu nie widzę podejrzanego, ale proszę powiedzieć, kiedy panią boli najbardziej?
Kiedy pada deszcz?
To się umówimy tak. Jak będzie padało, to pani szybko do mnie przybiegnie i zbadam panią poza kolejnością.
Na trzeci dzień zaczęło padać. Blondynka szybko biegnie do lekarza.
Doktorze, tak mnie boli, że nie mogę wytrzymać.
Proszę się położyć.
Lekarz obejrzał blondynkę, wziął narzędzia i po chwili mówi.
Proszę wstać i przejść kawałek. Jak jest teraz?
Och, doktorze, cudownie, jak pan to zrobił?
O, to proste. Skróciłem pani kalosze.
Młody mąż wraca do domu z pracy, patrzy, a jego żona blondynka spazmatycznie szlocha.
Czuję się okropnie, mówi do niego. Prasowałam twój garnitur i wypaliłam wielką dziurę na tyle twoich spodni.
Nie przejmuj się tym, pociesza ją mąż. Pamiętasz, mam drugie spodnie do tego garnituru?
Tak, na szczęście, mówi żona, wycierając łzy. Dzięki temu mogłam naszyć łatę.
Jedna z blondynek kupuje nowe mieszkanie i zaprasza do niego swoją koleżankę, też blondynkę, i mówi:
Mam tu taki fajny przycisk. Jak pstrykam, to raz jest światło, a raz go nie ma.
Obie blondynki przyglądają się z zaciekawieniem nowemu zjawisku. Nagle jedna zadaje pytanie.
A gdzie to światło jest, jak go nie ma?
Chodź, to ci pokażę.
Udaje się do kuchni, otwiera drzwi lodówki i mówi:
Zobacz, tu się chowa. Obok niej przejeżdża dwóch facetów. Jeden zaczyna się śmiać w głos, drugi się pyta, z czego się tak śmieje.
Bo tamta blondynka próbuje wyciągnąć kluczyki drucikiem.
Co w tym takiego śmiesznego?
Bo w środku siedzi druga blondynka i mówi: trochę w lewo, trochę w prawo.
Lecą dwie blondynki na Hawaje. Cały czas się śmieją. Podchodzi do nich stewardessa i mówi, aby się przesiadły, ponieważ usiadły na nie swoich miejscach. One patrzą na nią, na siebie i dalej się śmieją. Podchodzi druga stewardessa i mówi, że koleżanka już mówiła, co mają zrobić. One na nią, na siebie i znowu w śmiech. Stewardessy poszły do drugiego pilota i mówią, jak jest. Drugiego pilota na to, że zaraz to załatwi. Podchodzi do blondynek, mówi im coś na ucho, te patrzą na niego, na siebie i uciekają szybko na swoje miejsca. Stewardessy pytają drugiego pilota, co im powiedział. Ten na to:
Powiedziałem im, że te dwa miejsca nie lecą na Hawaje.